Dzień dobry Państwu. Więc chciałem nawiązać na początek do tego, o czym mówił Krzysztof Skowroński. Warto zobaczyć, jak media są zorganizowane gdzie indziej, media publiczne. A zatem, jeżeli chodzi o Francję, na wszystkie stanowiska dyrektorskie kandydatów wyznacza Najwyższa Rada Środków Audiowizualnych.
Ale nie przywiązywałbym się do tego rozwiązania.
Jak taka rada powstaje? Składa się z 7 członków.
No nie, już go nie.
Przewodniczącego mianuje prezydent, a po 3 członków mianuje przewodniczący Senatu i przewodniczący Zgromadzenia Narodowego, czyli jakby naszego Sejmu. Przy czym te nominacje są co 2 lata po jednym, bo kadencja jest sześcioletnia. Czyli media są zależne od władzy wykonawczej, prezydent i ustawodawczej, przewodniczący Sejmu i przewodniczący Senatu. Jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, to 12 mężów zaufania, tak zwanych trustees, wyznacza rząd. Znaczy oficjalnie mianuje królowa, ale rząd wyznacza, a oni mianują dyrektora generalnego BBC, który ma największą władzę, ponieważ oprócz tego jest jeszcze dyrekcja wykonawcza, która jest powoływana z wewnątrz BBC, ale ona się zbiera raz na miesiąc. A zatem znów dyrektor BBC jest mianowany przez trustees, którzy są mianowani przez rząd. I teraz w związku z tym powstaje pytanie, jak to się dzieje, że tam media publiczne, mimo że są z nominacji władzy, nie stają się uczestnikiem sporu politycznego, nie stają po jednej stronie sceny politycznej. Wynika to z dwóch przyczyn. Po pierwsze, scena polityczna jest zrównoważona. Nie mogą media stanąć po jednej stronie, ponieważ każda z sił tam występujących ma mniej więcej taki sam potencjał, tak?
Jest święta w kaplicy.
Czyli nie ma, jest rywalizacja wewnątrzpolityczna, ale nie ma walki
Tak. A to nie wiem. Msza święta, tak. 18:30 albo 19. A co mam na nich znaleźć i coś zobaczyć?
jednego obozu sił politycznych z jakąś siłą polityczną, która jest uważana za taką, którą należy zniszczyć, bo takich sił nie ma.
No zobaczę. Tak. Nasz Jerzy jest zadowolony z życia.
I tu jest następna sprawa.
No właśnie, bardzo dobrze.
Nieważne, kto jaką opcję polityczną tam reprezentuje.
Bo to jest.
To są wszystko opcje rodzime. Nawet zboczeńcy we Francji, Anglii czy Niemczech reprezentują interes własnego kraju. A zatem <clears throat> sytuacja jest inna niż w Polsce. Pamiętam, jak mi pewien prawicowiec mówił we Francji, Jacques Delors to socjalista i złodziej, ale ile on zrobił dla Francji? Zawsze potrafił przeforsować stanowisko francuskie w Unii Europejskiej.
Tak, będzie.
Widzimy więc, że tam sytuacja w mediach publicznych jest inna. Jest inna, bo te media są odzwierciedleniem rodzinnej sceny politycznej, gdzie każda opcja jest opcją własną, tak? Która się tutaj zrodziła w danym kraju. My mamy inną sytuację. My mamy sytuację, w której mamy postsowieckie elity, które boją się narodu i walczą z narodem. Bo obawiają się, że jeżeli ten naród wyłoni własną elitę, to zostaną wyeliminowani. A sami z kolei nie czują się z narodem związani, to po pierwsze. Po drugie, uważają się za część władzy z zewnątrz, zewnętrznej. I dlatego swoje interesy wiążą z siłami, które są poza krajem. I teraz, jeżeli chodzi o ludzi aspirujących do jakichś stanowisk, to, co obserwowałem i co zrozumiałem, kiedy byłem w Polskim Radiu, to większość, ogromna większość przekonana, że te sowieckie elity były u władzy, są i zawsze będą, i zawsze będą zwyciężały. A zatem jakikolwiek opór jest bezsensowny. Znam dziesiątki ludzi, którzy popierają zmiany w Polsce, ale mówią, my się nie będziemy angażowali, dlatego że tamci zawsze wygrają, bo za nimi jest Rosja, bo za nimi są Niemcy. Czy zatem pluralizm w Polsce ma oznaczać pluralizm między agenturą rosyjską i niemiecką? To nie jest żaden pluralizm oczywiście. Trzeba przede wszystkim pokazać, że sowieckie elity nie będą już rządziły w Polsce. To jest warunek podstawowy. Wtedy ci, którzy aspirują do jakichś stanowisk, którzy chcą uczciwie robić kariery, ale chcą po prostu zająć jakieś stanowisko w społeczeństwie, nie będą się na te elity oglądały, tak? Trzeba złamać przekonanie, że tamci zawsze wygrają. Nie, tamci już przegrali i przegrają z kretesem. Jeżeli ludzie zrozumieją, że postsowieckie elity są marginalizowane i nie mają przyszłości, to nie będą do nich aspirowali. I to jest podstawowe zadanie. A żeby tego dokonać, to trzeba prowadzić politykę stanowczą.
Politykę nie kompromisu, bo z kim mamy zawierać kompromis? My możemy zawierać kompromis z ludźmi, którzy mają inne poglądy niż my, ale tak samo będą reprezentowali interesy naszego państwa. Będą reprezentowali interesy Polski. Nie można zawierać kompromisów z ludźmi, którzy reprezentują interesy Rosji, Niemiec lub konsorcjów międzynarodowych. Bo cóż by to miało oznaczać? Że damy się wykorzystywać tylko w połowie, albo że będziemy kłamali, powiedzmy, co drugi dzień, albo będziemy w dni parzyste sławili Jaruzelskiego, a w dni nieparzyste żołnierzy wyklętych. No bo chyba na tym by polegał kompromis. I teraz następny punkt. Otóż uważam, że dotychczasowi pracownicy mediów, bo w ogóle tej hołoty dziennikarzami nazwać nie można, nie nadają się, absolutnie nie nadają się do żadnych wolnych mediów, gdyż oni nie rozumieją, na czym polega swoboda myśli i wypowiedzi. To, że teraz będą ustawiali się w kolejce, pytali obecnego kierownictwa, a jakie mam zadać pytania, a w którym kierunku poprowadzić wywiad, a kogo wypromować, a komu dokopać, to nie jest żadna zmiana. To ma w ogóle działać inaczej. Ci ludzie są do tego niezdolni. Poza tym mają właśnie głęboko zakodowane przekonanie, że Sowieci zawsze będą górą i ci, którzy z Sowietami trzymają, zawsze wygrają. Więc co najwyżej należy przezimować, a po cichu, a niektórzy nawet na głos, pokazywać swoją lojalność, że jak przyjdzie czerwony z powrotem, to proszę bardzo, oni tutaj nie zbuntowali się, byli posłuszni. A zatem budowa tych mediów musi nastąpić w oparciu o nowych ludzi, o młode kadry. I to jest sprawa jedna z najważniejszych. Nie chodzi o to, że nagle ci, którzy przedtem służyli interesom obcym, teraz nagle się przestawią. Bo się nie przestawią, mogą tylko poudawać, tak? Nie, tutaj trzeba, nowe kadry muszą mieć zupełnie inne podejście do spraw informacji. Media publiczne czy media narodowe, podstawowe ich zadanie to jest informacja, edukacja i w okresie i w ogóle dbanie o pluralizm, a szczególnie w okresie wyborczym. Czyli to, cośmy dotychczas obserwowali, to jest w ogóle zaprzeczenie tych zasad.
A zatem budowa nowych mediów musi nastąpić w oparciu o inne kadry. I teraz to jest jednak pewien problem organizacyjny, bo jak już mówiłem, gdybyśmy już potrafili zmarginalizować te postsowieckie elity, no to wtedy oczywiście <clears throat> taka uczciwa struktura mediów publicznych powinna polegać na tym, że głosujemy w parlamencie i powiedzmy 2/3 głosów trzeba, żeby wybrać członków Rady Mediów. Ale w sytuacji, w której my w parlamencie mamy do czynienia tak naprawdę z obcą agenturą, która swój los złączyła z losem państw ościennych, konkretnie Rosji i Niemiec. W tej sytuacji nie możemy tak postępować. Dlatego, że to po prostu byłby krok samobójczy z naszej strony, tak? Te media muszą odzwierciedlać interes Polski. Dlatego uważam, że ten okres półroczny teraz tej takiej, powiedzmy sobie, karencji jest bardzo słuszny. Ale trzeba go wykorzystać na zdecydowanie, niezwykle zdecydowane działanie i wymianę kadrową. I to nie tylko jeżeli chodzi o dziennikarzy, czy tych raczej pracowników mediów, bo tam dziennikarzy, jak już powiedziałem, nie ma, ale proszę pamiętać o pracownikach technicznych, całym zapleczu. To nie przypadek, że mikrofony się psują wtedy, kiedy są wywiady robione z pewnymi osobami, a działają jakoś sprawnie, jak są wywiady z innymi, prawda? I kable się tam przerywają, światło wysiada i tak dalej. To wszystko wynika z tego, że to nie tylko zinfiltrowany jest przez służby świat dziennikarski, ale również całe to zaplecze techniczne. I pluralizm tutaj nie może polegać na tym, że będziemy mieli rywalizację między tymi, którzy pracują dla wojskówki, a tymi, którzy pracują dla cywilnych, prawda? Albo tymi, którzy pracują dla tych ze wschodu, a tymi, którzy pracują dla tych z zachodu. Tutaj trzeba się ich wszystkich po prostu pozbyć. I dlatego nie należy, uważam, iść na żadne kompromisy. Dziękuję Państwu.